Cześć, siemaneczko, z tej strony Jobak, witam Was w takim surowym materiale, bez cięć, bez montażu. Nie jest to poradnik, a jest to taka przestroga dla Was kupujących w internecie, a mianowicie wczoraj, rozmawiając ze znajomym na Discordzie, do którego Was chętnie zapraszam, trafiłem na trzy bardzo, według mnie, bardzo dziwne ogłoszenia R X-ów pięćset siedemdziesiąt. Szukaliśmy ze znajomym po prostu okazji. Nie uważam od razu z góry i nie twierdzę, że muszą być to na sto procent oszuści, ale po tym, co tutaj zobaczyłem przy tych trzech ofertach, śmiem twierdzić, że może, podkreślam, może to być scam, ale nie musi. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to bardzo zbliżony czas publikacji tych trzech ogłoszeń. Pierwszy czternasta dziesięć, drugi czternasta trzydzieści sześć, trzeci czternasta czterdzieści pięć. Wszystko to jednego dnia i za tą samą cenę pięćset pięćdziesiąt złotych. Wejdźmy sobie na pierwsze ogłoszenie i pierwsze, co mi się rzuca w oczy zawsze, gdy kupuję od kogoś na O L X-ie, to jak długo dany użytkownik ma konto na O L X-ie. Jak widzicie, na O L X-ie od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i trzecia oferta również od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kolejna dziwna sprawa jest z numerami telefonów. Oczywiście, jeśli kupujący widzi ogłoszenie, w którym jest podany numer telefonów, to od razu staje się bardziej ufny wobec takiego sprzedawcy, ponieważ podnosi to jego wiarygodność, udostępnia swoje prywatne dane, a przecież nie musi tego robić. Ale próbowałem zadzwonić na każdy z tych trzech numerów, bo do każdego ogłoszenia jest przypisany inny numer telefonu i co najśmieszniejsze, na pierwszym numerze telefonu abonent jest niedostępny. Na drugim mogę dzwonić bez końca, nikt nie odbiera. Na trzecim tak samo mogę dzwonić bez końca, nikt nie odbiera. Godzinę później pierwszy jest aktywny, ale też nikt nie odbiera. Na drugim nikt nie odbiera, telefon został wyłączony i na trzecim też nikt nie odbiera, telefon został wyłączony. To wygląda tak, jakby ktoś miał po prostu trzy karty SIM i wkładał je po kolei do swojego telefonu. Kolejna podejrzana rzecz według mnie to po prostu opis produktu. No bo zobaczcie, jeśli ktoś zobaczy taki opis jeden, no to stwierdzi, o, sprzedawcy nie chciał się nam bardziej rozpisywać, zresztą po co, wszystkie dane karty są w internecie. Ale jeśli zestawimy sobie te trzy opisy, no to już przyznacie, że wyglądają łudząco podobno. Co prawda jest tam kilka zmienionych wyrazów, tak jakby sprzedam kartę graficzną, e, witam na sprzedaż, posiadam kartę graficzną, ale przyznacie, że te opisy wyglądają tak, jakby je pisała jedna osoba i brakło jej po prostu pomysłów na dalszą treść tego opisu. Pomijam już całkowity fakt braku odzewu za pomocą wiadomości przez O L X-a oraz zdjęcia, które niestety nie wzbudzają zaufania co do danego ogłoszenia. Wygląda to tak, jakby sprzedawca wszedł na randomowe ogłoszenie na innym portalu handlowym, nacisnął prawy przycisk myszki, zapisz grafikę jako, zapisał ją na komputerze, a potem wysłał na O L X-a do swojego ogłoszenia. Po takim zabiegu można zauważyć, że zdjęcie w ogłoszeniu jest tak jakby rozpikselizowane i nie zachowało swojej pierwotnej jakości.
Tak jak wspomniałem na początku tego filmu, nie chcę nikogo oskarżać bez posiadania twardych dowodów. W tym przypadku nie mam żadnych dowodów, że jest to oszustwo. Mam tylko kilka takich przesłanek, które sugerują mi, że coś z tymi ogłoszeniami może być nie tak. Dlatego też nie mogę nikogo oskarżać. Jedyne, co w tym momencie mogłem zrobić, to nagrać taki film i przestrzec Was, kupujących, abyście uważali na to, co kupujecie, komu przelewacie pieniądze i z kim piszecie. To by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Do następnego razu. Cześć.